Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy. To jest Aura Dnia na poniedziałek, 21 grudnia 2020 roku. Witam Was tutaj przedświątecznie na moim kanale. No, moi drodzy, szybciutko, szybciutko biegniemy najpierw do wstępu. Zajmiemy się wpierw numerologią, a później astrologią, a oczywiście na sam koniec rozłożymy sobie karty dla poszczególnych grup znaków zodiaku. Moi drodzy, dzisiejszy dzień jest pod władaniem wibracji liczby 1. No, ta jedyneczka, słuchajcie, z rybami dzisiaj tutaj to będzie troszeczkę taka napięta, bym powiedziała, sytuacja, bo księżyc mamy w znaku ryb, czyli woda, a tutaj troszeczkę mało konkretu. Z kolei jedynka lubi konkret, tak, bo jest to dzień znakomity na to, żeby zabrać się właśnie za coś nowego, za coś konkretnego. To jest taki dzień, w którym budzimy się i zaczynamy przygotowywać się do codziennych zajęć i czujemy w sobie duży przypływ siły, energii, ambicji, ale ryby mogą to tutaj troszeczkę tak rozpłynniać, rozwodniać, że tak powiem. Takie to będzie rozcieńczone, wiecie, ta nasza ambicja może być taka lekko rozcieńczona. Wypełnia nas zazwyczaj wigor, zapał i pragnienie tego, żeby stawić całemu światu czoło. No, moi drodzy, tak niestety tutaj w rybach niekoniecznie to będzie. Jedynka jest zawsze wibracją spraw biznesowych i powinniśmy tutaj skierować właśnie swoje działania, swoją energię w tym kierunku. Możecie spróbować w tym dniu osiągnąć coś ważnego, bez względu na to, jaki macie status życiowy. Jest to dobry dzień, słuchajcie, na rozpoczynanie na przykład działalności gospodarczej, ale na przykład takiej akurat, która jest tutaj powinowata z rybami, tak, czyli jakaś może to być działalność duchowa, może to być jakaś działalność ezoteryczna, może to być działalność na przykład związana z jakąś pomocą innym, na przykład jakiś gabinet psychologiczny, jakaś pomoc pedagogiczna, coś takiego tutaj, moi drodzy, no bo ryby to są tutaj uczucia, to są emocje, tak? Więc to jest dobry moment właśnie na rozpoczynanie tego typu przedsięwzięć. Inne, niektóre przedsięwzięcia takie biznesowe akurat przy wibracji liczby 1, słuchajcie, i przy rybkach, no nie bardzo właśnie tak się to będzie wszystko składało, tak? Taki, no, księżyc jest tutaj po prostu w tym momencie mało konkretny, bardziej intuicyjny, więc wszelkie takie czynności czy działalności właśnie związane z intuicją, uczuciami, emocjami, przeszłością, one tutaj, właśnie takie rybie tematy, tak, że tak powiem, one się mogą tutaj świetnie rozwijać, rozpoczynane właśnie w takim dniu. Moi drodzy, bez względu na to, co robicie, no możecie się rozwijać i jest to dzień idealny właśnie na to, żeby no, zrobić coś zrobić. Nawet domator może tutaj skorzystać, może skorzystać na przykład z takiej pomocy, może poszerzać swoje horyzonty. Na pewno panie tutaj będą dzisiaj bardzo chciały coś nowego tutaj sobie znaleźć, i może jakieś przepisy kulinarne, może coś takiego.
może jakaś książka do poczytania, no tylko tak właśnie możecie wracać do przeszłości, jakichś starych przepisów, szukać o czegoś takiego właśnie. I troszkę to takie będzie mało konkretne, bo ryby niestety takie są, tak? Przyczyniają się do tego, że jesteśmy troszeczkę bardziej marzycielscy. No i wiecie, tutaj tak z tą jedyneczką to tak może być. Niekoniecznie ta energia jedynki będzie dzisiaj taka bardzo silna. Moi drodzy, co więcej będzie się działo na nieboskłonie? Wiecie już, że księżyc jest w znaku ryb do godziny 11:24. Później będziemy mieli pusty kurs księżyca aż do godziny 23:32, czyli od 11:24 do 23:32. Nie podejmujemy żadnych czynności takich rozpoczynających, tak? Nie rozpoczynamy czegoś, nie zaczynamy. Wszystkie jakieś sprawy, jeżeli chcecie zacząć biznesowe, może reklamę czy innego tego typu rzeczy, najlepiej zacząć to wszystkie swoje działania skoncentrować do godziny 11:24. Możemy być tutaj troszeczkę właśnie rozkojarzeni, no pusty kurs księżyca nie jest dobrym momentem na tego typu rzeczy, na rozpoczynanie jakichś spraw, bo księżyc nie stworzy wtedy żadnych aspektów i to dzieło no nie ma racji później bytu, nie może się ziścić do końca. Zawsze jest jakieś tam rozwodnione, coś tam się dziwnego dzieje. Ponadto, słuchajcie, właśnie księżyc wychodząc z energii ryb, cały czas tutaj jest jeszcze, prawda, nasączony tą energią, zanim trafi wieczorem do barana, a to będzie już przed północą, dosłownie niecałe 30 minut przed północą. Moi drodzy, tutaj trzeba byłoby troszeczkę uważać, bo marzenia i sentymentalizm ryb i pusty kurs księżyca mogą spowodować, że będziemy wracać do przeszłości. Mogą się tutaj odezwać jakieś stare żale, stare bóle, mogą się odezwać osoby z przeszłości. To też jest moment, kiedy na przykład zdrady bardzo często mają miejsce. Tak, wraca ktoś tam z przeszłości, gdzieś tam się odzywa i jakieś takie historie tutaj mogą się zadziać. Tak właśnie pusty kurs księżyca, możecie znaleźć filmik na ten temat na moim kanale, między innymi właśnie się przyczynia do tego typu działań u ludzi. Tak? Bardziej jesteśmy wtedy podatni na pewne rzeczy. No a szczególnie właśnie ryby, czyli przeszłość, sentymentalizm, jakieś słodkości, takie cukierkowe, lukierkowe poczucie nie wiadomo czego, chęć szukania też nie wiadomo czego, no i to tak właśnie może później niefajnie wyjść. Moi drodzy, no cóż, wiadomo, jak ryby, no to marzenia, sprawy duchowe, medytacje, sentymentalizm, to wszystko wysuwa się na pierwszy plan. Ludzie są właśnie sentymentalni, są troszeczkę bierni, są też podatni na różne dziwne wpływy. No i pamiętajcie właśnie, podatni na różne dziwne wpływy i ten pusty kurs księżyca, no i tutaj może być. To dzień, moi drodzy, w którym bardzo chętnie właśnie oddajemy się wspomnieniom, szczególnie wspomnieniom z jakiejś tam przeszłości. Możemy mieć wrażenie czasami déjà vu albo jakieś dziwne, niewytłumaczalne przeczucia. Myślimy o przyjaciołach, myślimy o byłych partnerach, kochankach, o dzieciństwie, o jeszcze nie wiadomo czym, nawet i poprzednich wcieleniach, w zależności od tego, jaki kto ma światopogląd.
No, jeżeli, no, chyba nie mamy w tej chwili możliwości wybierania się gdzieś tam na basen czy do kina, no bo jest to właśnie taki doskonały dzień, żeby spędzić go po prostu z przyjaciółmi i w ten sposób, tak, na luzie. Jesteśmy podatni też na nałogi, więc osoby, które mają problemy z nałogami, albo byli nałogowo w kimś tam zakochani na przykład, tak, bardzo długo ich coś tam trzymało, albo no, macie kogoś w swoim otoczeniu, w rodzinie, kto miał problemy z nałogiem, może mieć tutaj właśnie dzisiaj takie pokusy i może tutaj wracać do nałogu. Słuchajcie, nie jest to dobry dzień właśnie na podejmowanie jakichś bardzo ważnych i znaczących decyzji, bo w ogóle jasność myślenia to tutaj jest troszeczkę zmącona, dlatego właśnie Wam tłumaczyłam, że tutaj ta jedynka i te ryby, to tak się, wiecie, takie to będzie troszeczkę rozmydlone, takie rozcieńczone, tak, dosłownie, jak rozcieńczony roztwór wodny. Ta ambicja i ta chęć działania jedynki. Dzień sprzyja właśnie marzeniom, medytacji i sztuce. Jeśli chodzi o dietę, pragniemy jakichś bajecznych, niestworzonych, nieistniejących w jadłospisie potraw. Uważajmy na węglowodany, dlatego że one są przyswajane ze zdwojoną siłą. Wszystkie właśnie znaki wodne mają to do siebie, że potrzebują węglowodanów, przyswajają węglowodany, czyli słodycze dzisiaj, tak? Na przykład ciastko ptyś. O, wszyscy będą chcieli. Wybieramy raczej, starajmy się raczej wybierać potrawy z warzyw albo jakieś ziołowe, dipy, sałatki, coś takiego. Potrawy z kapusty też dzisiaj bardzo, bardzo na topie. Moi drodzy, ubiór, no to stroje, które są założone dzisiaj, to mają przede wszystkim podkreślać jakiś urok, magnetyzm, bogactwo kolorów. Lubimy, jeżeli coś błyszczy, lubimy jakieś tam te cekinki, takie wiecie, taką rybią łuskę ruszającą się, jakieś szokujące kształty, romantyczne dodatki. Wszystko robimy w tym celu, aby podkreślić troszeczkę naszą chęć do ucieczki od zwykłej szarej rzeczywistości. Jeżeli chodzi o miłość, no to słuchajcie, nasze rozmarzenie, magnetyzm mogą tutaj sprzyjać jakimś tajemniczym spotkaniom, tak, czyli później pusty kurs księżyca, no pamiętajcie, tajemnicze spotkania, romantycznym kolacjom we dwoje, jakimś ukrytym randkom. Jesteśmy też bardziej uczuciowi i optymistyczni. Bardziej optymistycznie patrzymy na świat, jeżeli chodzi o kwestie uczuć, kwestie emocji. No i czasami po prostu patrzymy przez różowe okulary. Tyle, moi drodzy. Nie będziemy się koncentrować na nocy, chociaż noc tutaj też może być, no wiadomo, no noc. Jak ktoś tam pójdzie spać o 20 czy 21, to już będzie miał noc, czyli ta noc może być też bardzo romantyczna i czuła. Moi drodzy, co więcej na nieboskłonie? 7 minut po północy mamy wspaniałą rzecz. Merkury wchodzi do znaku Koziorożca. Mówiłam o tym na poprzednich aurach dnia, co się tutaj będzie działo właśnie już ten poniedziałek. Mówiłam również na odczytach tygodniowych. No i moi drodzy, właśnie Merkury wchodzi do znaku Koziorożca.
O godzinie 0:33 będzie miała miejsce koniunkcja Księżyca z Neptunem. Moi drodzy, to będzie taki nastrój zadumy, przypływ natchnienia, będziemy chcieli się oderwać od spraw codziennych, no możemy po prostu bujać troszkę w obłokach. Oczywiście jeszcze ryby tutaj podkręcą to, bo wiadomo, czyli ten sentymentalizm, widzicie, powrót do przeszłości, nastrój zadumy, co po niektórzy mogą troszeczkę wpaść w lekko minorowy nastrój, więc nie poddawajcie się temu. O godzinie 11:02. Cóż się wydarzy? Słońce wkroczy do znaku Koziorożca, do tego surowego Koziorożca, który akceptuje trudne okoliczności zewnętrzne. Moi drodzy, 11:24, sekstyl Księżyca z Plutonem, no to będzie tutaj bardzo konsekwentna realizacja wcześniejszych postanowień i będziemy czuli, że podążamy we właściwym kierunku. Ten właśnie sekstyl będzie miał na nas też bardzo duży wpływ, bo on jest utworzony o godzinie 11:24, czyli w momencie, kiedy Księżyc opuszcza znak Ryb i zaczyna wędrować do pierwszego znaku na kole zodiaku, czyli do Barana. Czyli moi drodzy, konsekwentna realizacja wcześniejszych postanowień. Pamiętajcie, tu ryby, powrót do przeszłości, tu odczucie podążania we właściwym kierunku. No dziwności mogą się dziać. 19:20, koniunkcja Jowisza z Saturnem. Ta koniunkcja, o której też wspominałam na odczytach tygodniowych, odbędzie się w zerowym stopniu tego znaku, czyli jest silne działanie. I słuchajcie, przede wszystkim co taka koniunkcja przynosi? Pamiętajcie, że to jest koniunkcja Jowisza z Saturnem, a nie Saturna z Jowiszem. No to tutaj wiodący jest Jowisz, tak? A nie Saturn. Troszkę to inaczej wygląda. I moi drodzy, tutaj chodzi o to, że przede wszystkim taka koniunkcja z Saturnem może przynieść finalizowanie ważnych spraw, może przynieść finalizowanie ważnych umów, ale nie polecam tutaj żadnego podpisywania umów po tej godzinie 19:20, więc to mogą być jakieś umowy słowne, czy finalizacja jakichś umów słownych. To jest też taki moment, kiedy podejmujemy bardzo istotne dla przyszłości decyzje. Szczególnie możemy tutaj liczyć na ustabilizowanie sytuacji bytowej, czyli to jest taka przemiana, jeśli chodzi o kwestię finansową i bytową. Moi drodzy, no to tyle by było astrowstępu, a my teraz sobie zobaczymy, jakie energie będzie miał tutaj dla nas wszystkich tarot. Moi drodzy, numerologia i astrologia już jest za nami. Czas zatem zobaczyć, jakie energie będzie miał tutaj dla nas tarot. Przypomnę, że mamy poniedziałek, 21 grudnia. Jest to aura dnia, karta dnia właśnie na dzień 21 grudnia 2020 roku. Dzień jest pod władaniem wibracji liczby 1. Księżyc mamy od samego rana w znaku ryb, później po godzinie 11 on wyruszy w pusty kurs, ażeby tuż przed północą mieć ingres do znaku barana. Moi drodzy, i No tak tradycyjnie, w tradycyjnej astrologii ten dzień to jest tak zwany właśnie dzień lunarny. On jest przyporządkowany księżycowi, więc wszystko to, co ma tutaj związek z księżycem, wszystkie aspekty, które on dzisiaj tutaj tworzy, jego energia ma na nas szczególny wpływ dziś, na nasze uczucia, nasze emocje i również, słuchajcie, tutaj ma to wpływ na energię kobiecą, więc to też tak związane z kobietami, no pamiętajcie. No i przypominam o pustym kursie księżyca. Wtedy żadnych ważnych spraw nie robimy, nie podpisujemy umów, niczego nie początkujemy. Moi drodzy, poprosimy aurę dnia, kartę dnia dla rezonujących ze mną osób spod drugiej szóstki znaków zodiaku. <clears throat> Jestem, moi drodzy, cały czas jakaś taka przyziębiona. Waga, skorpion, strzelec, koziorożec. Słoneczko wchodzi dzisiaj do waszego znaku, koziorożce. Więc już tutaj poczujecie trochę siły i optymizmu. Wodniki i ryby. Ryby, ryby. <coughs> No i już, moi drodzy. Dla wag wylosowałam kartę piątki denarów. Słuchajcie, coś Was tutaj rozprasza. Właśnie możecie się dzisiaj czuć takie rozproszone, w takiej lekkiej trwodze. Jedna uwaga i jedna prośba. Nie szukajcie nadmiernie w jakiejś ezoteryce rozwiązania, jakby może nie tyle że swoich problemów, ale nie szukajcie tutaj odniesienia do tego, że macie takie właśnie samopoczucie. Jeżeli byście właśnie czuły się takie jakieś troszeczkę rozedrgane, jakaś taka trwoga, to nie są jakieś klątwy, to nie są nie wiadomo co tam, tylko po prostu słuchajcie, akurat to jest taki dzień, taka energia, taka energetyka. Właśnie pusty kurs księżyca może tutaj na Was mieć taki wpływ. Szczególnie tutaj widzę wagi, będą bardzo też zainteresowane sprawami finansowymi i będziecie dzisiaj, słuchajcie, tutaj za przeproszeniem pazurki obgryzały z nerwów, czy mi starczy, czy mi wystarczy, tak, czy muszę zaciskać pasa, to no, będziecie też zaciskać tego pasa. W pewnej takiej trwodze możecie tutaj dzisiaj gdzieś tam po mieście biegać, załatwiać różne sprawy jeszcze przed świętami. No uważajcie po prostu też na takie roztargnienie, bo przez to właśnie roztargnienie, no to może dojść do jakichś pomyłek, do jakichś zgub i faktycznie wtedy Wam pieniędzy zabraknie, bo możecie coś zgubić. No właśnie to słuchajcie, piątka denarowa to jest taki moment, tak, no poczucie takiej trwogi i Szukanie jakiejś pomocy, nie wiadomo gdzie, nie wiadomo jak, nie wiadomo na co, nie wiadomo po co. Po prostu uważajcie na to. Będziecie tutaj dzisiaj rozproszone, wiele rzeczy może Was rozpraszać, możecie mieć tutaj problem z koncentracją, nie będziecie może wiedziały też, za którą rzecz macie się na początku zabrać, tak? Jak to moja prababcia mawiała, najsamprzód, w co wpierw ręce włożyć? No, nie będziecie wiedziały, w co wpierw ręce włożyć, w jaką robotę, w jaką sprawę się pierwej zaangażować. Dobrze, dla skorpionów wylosowałam kartę trójki kielichów. Słuchajcie, skorpiony, to jest jakieś świętowanie tutaj widzę, to jest jakieś takie właśnie spotkania z przyjaciółmi, coś takiego. Będziecie tutaj troszeczkę właśnie takie rozkojarzone, wodniste. No i zobaczcie, ja tutaj też dla ryb wylosowałam, słuchajcie, kartę pazia kielichowego, to samo co wylosowałam dla raków. Ta sama energia. I słuchajcie, woda. Widzicie, dla trygonu wody, czyli dla raka, ryb i dla skorpionów, wszystko wodniste, czyli to wszystko, co ma właśnie dzisiaj tutaj związek z księżycem, z tymi wszystkimi sprawami, będzie na Was miało bardzo duży wpływ. Taka właśnie wodnista Wasza energia, tutaj emocje, jakieś spotkania właśnie z przyjaciółmi, może w jakimś starym gronie. Uwaga, niektóre skorpiony, tutaj może Was troszeczkę korcić, żeby do byłego partnera, byłej partnerki się zgłaszać, ale też do Was jacyś byli się mogą zgłaszać. No i tutaj co po niektórych skorpionów naprawdę, słuchajcie, zdradę czuję. Więc takie historie tutaj mogą mieć miejsce. No więc uwaga, tak? Albo Wy będziecie zdradzeni, albo Wy będziecie zdradzać, tak może być. Nie bądźmy hipokrytami, nie mówmy, że takie rzeczy się nie dzieją między ludźmi, dzieją się, działy się i dziać się będą. I nie ma co tutaj takich rzeczy ukrywać, po prostu trzeba nazywać rzeczy po imieniu, jeżeli w kartach taka energia wychodzi. Więc co po niektóre właśnie skorpiony, uważajcie na te rzeczy, bo w jakiś sposób tutaj taka ta bardzo radosna przeszłość może do Was wracać. Słuchajcie, widzę też tutaj jakieś takie, o właśnie, świętowanie gdzieś może w gronie znajomych, w gronie przyjaciół. Uważajcie tylko na jakieś dziwne kompromisy. Możecie tutaj dzisiaj właśnie na jakieś kompromisy iść, nie wiadomo z kim, nie wiadomo z czym, nie wiadomo na co. Może ktoś Was będzie gdzieś właśnie zapraszał, gdzieś na coś ciągnął, a później może się okazać, że ten kompromis może lekko wyjść Wam bokiem. Ale mam czytanie dzisiaj. Dobra, kolejna karta, to jest dla znaku Strzelca. No i Wy dzisiaj, moje drogie Strzelce, co? Takie troszkę rozchwiane też emocjonalnie. Król Kielichów mówi o tym, że co? Bardzo tutaj wpływ na Was mają różne sprawy takie emocjonalne, być może rodzinne. Potrzebujecie ukojenia, potrzebujecie uciszenia. Właśnie uwaga na trunki, uwaga na trunki, uwaga na wszelkiego rodzaju rzeczy, sprawy związane właśnie na przykład z nałogami. Możecie wy mieć tutaj problemy do powrotu, jakieś może Was tutaj ciągnąć, powrót do nałogu, może ktoś z Wami związany bliski Może tutaj do nałogu wracać, więc po prostu na te sprawy tutaj uważajcie. Słuchajcie, może dzisiaj też zdacie sobie z tego sprawę, że są pewne rzeczy, pewne sprawy, które powinny tutaj powinny ulec jakiejś terapii. No, trzeba coś tutaj trzeba uleczyć. Może to być taka zwyczajna, klasyczna terapia, a może być to po prostu jakieś uzdrowienie moich własnych uczuć, moich własnych emocji. Jesteście po jakiejś burzy emocjonalnej, jesteście jeszcze dzisiaj w trakcie jakiejś burzy emocjonalnej. No, burza emocjonalna, każde jakieś zdarzenie, jakaś sprawa, jakaś rzecz tutaj, tak, to co się też dzieje obok nas, bo bardzo wiele osób, ja przecież też no, pracuję energetycznie, oczyszczam i słuchajcie, bardzo wiele osób po prostu zbiera jak gąbka, nawet nie zdając sobie z tego sprawy, wszystko to, co się dzieje dookoła nas we wszechświecie, tak? I to po prostu powoduje bardzo często właśnie takie rozchwianie emocjonalne. Bardzo często. I tutaj emocje potrzebują uzdrowienia. No, dzisiaj też tutaj troszeczkę mało konkretu u Was, drogie strzelce. Nie podejmujcie decyzji pod wpływem emocji i ewentualnie pod wpływem lampki wina na przykład. Jeszcze mogę Wam tutaj powiedzieć jedną rzecz, że no faktycznie tutaj takie terapeutyczne klimaty mi wchodzą. Taką tę energię czuję. Coś trzeba uzdrowić. Mało konkretu. Jakąś przeszłość też warto by uzdrowić. Może też jakaś dziwna przeszłość dzisiaj po prostu domagać się zamknięcia, załatwienia, przeszłość, która bardzo Was emocjonalnie angażowała. Może ona być związana z jakimś mężczyzną, może być też związana z jakimś nałogiem, nałogami, albo nałogowe myślenie o kimś. No i słuchajcie, no może tutaj do Was właśnie jakiś taki były się dobijać. Były, nie były, albo jakiś taki zakochany adorator, tam gdzieś się Wam przyglądający, tak, no, także takie klimaty. No, koziorożce, a co Wy tutaj? Dlaczego tutaj mi pazia mieczy wyrzucacie? A co to ma znaczyć, drogie moje koziorożce? Słuchajcie, paź mieczy. Paź mieczy <laughs> a tutaj mamy księżyc w znaku ryb, słoneczko weszło do Waszego znaku. Ja widzę, że koniecznie tutaj trzeba załatwić jakieś sprawy związane z przeszłością, coś z przeszłości, sprawy z tym właśnie związane. Trzeba tutaj coś pozałatwiać, bo wlecze się to za Wami, a to jest tak naprawdę troszeczkę jakaś taka sprawa, nie jest aż już taka ważna. Jest to sprawa marginalna, ale warto by ją załatwić, warto by to po prostu tutaj pozamykać, podomykać. Mogą to być sprawy, słuchajcie, właśnie jakieś tam, z jakimś tam byłym partnerem, z kimś tam takim, słuchajcie, bo tutaj wiadomo, ryby to jest ostatni znak, więc się kończy, więc może jakieś takie emocjonalne sprawy, które troszeczkę Wam brużdżą w życiu i nie pozwalają Wam pójść do przodu, więc może warto by się tutaj tym zająć. Paź mieczy, słuchajcie, to też takie troszeczkę poczucie wiatru w oczy, ale to niewielki wiatr, no bo paź jest, słuchajcie, mały, to nie król, tak? No paź królem nie jest, daleko mu jeszcze do króla, nie wiadomo, czy kiedykolwiek <laughs> będzie, tak?
No więc z kart dworskich przecież to jest najmniejsza, jakby najsłabsza energia, tak? No to jest taka jakieś, nawet niektórzy mówią, że tam mówi tam o jakimś tam potencjale, możliwości. No dobrze, potencjał, możliwości. Takie właśnie poczucie wiatru w oczy troszeczkę. Jakieś sprawy z przeszłości drobne tutaj mogą wyjść na jaw, jakiś tam niedopłacony rachunek, jakieś tego typu rzeczy, albo jakaś taka niedomówiona, niewyjaśniona sprawa z kimś, więc tutaj takie historyjki wychodzą na jaw. No i słuchajcie, moi drodzy, w mojej ocenie warto tutaj właśnie zająć się jakąś taką dziwną przeszłością, która można by powiedzieć troszeczkę wygląda tak, jakby coś Wam się przyczepiło do buta i gdzieś się tam za Wami wlecze, a wystarczy po prostu zdjąć te buty i je umyć, tak? I będzie święty spokój. Więc tak właśnie trzeba tutaj coś zrobić z jakąś taką przeszłością, z drobnymi sprawami z przeszłości. Drobne właśnie złośliwości, drobne jakieś takie historie, takie drobne złośliwości losu jeszcze tutaj dzisiaj mogą się odzywać i po prostu będą wymagały przez Was załatwienia. Słuchajcie, no uwaga też na jakichś takich małych złośliwców, na takich chochlików. Ktoś tam gdzieś może po prostu obserwować Was. Wy tutaj dzisiaj też robiąc jakieś rzeczy, nie wiem, wysyłając może dokumenty, CV, cokolwiek, czy kończąc jakąś pracę, jakieś dzieło, sprawdźcie wszystko dokładnie, bo to są też takie, słuchajcie, chochliki. Sprawdźcie wszystko dokładnie, sprawdź dokładnie przeszłość, czyli sprawdź dokładnie, co robiłeś od samego początku, albo sprawdź dokładnie, nie wiem, może komputer, czy pliki, czy coś tam, co będziesz robił, co będziesz wysyłał, bo tutaj po prostu też jakieś takie małe zgrzyty mogą mieć miejsce. Malutkie chochliki, słuchajcie, chochliki, chochliki. Dla pań, no od razu mi się tutaj cesarzowa, <laughs> słuchajcie, pokazała, więc dla pań. Dla pań spod znaku wodnika i w ogóle dla znaku wodnika wylosowałam kartę cesarzowej. No więc słuchajcie, panie wodnikowe tak samo, zadowolone, nic nie będą chciały robić, nic nie będą chciały zmieniać. Stwierdzą, że one mają największy wpływ po prostu na wszystko, na co wpływ mogą mieć. Zajęcie się swoją Wenus, więc się dzisiaj będziecie zajmować swoją Wenus, będziecie po prostu może jakieś maseczki, fryzjery i tak dalej, te inne sprawy. Zadbacie tutaj o urodę, stwierdzicie, że a może mi trochę kilogramów przybyło, a może tak, a może siak, a może nie, a może się trzeba tymi kilogramami cieszyć, zaakceptować, a może bym przytyła. No i są tutaj też panie, które po prostu będą się cieszyć, siedzieć wręcz jakby na tronie i cieszyć się dostatkiem, cieszyć się tym, co mają, cieszyć się rodziną, cieszyć się swoją pozycją. To też jest czasami karta szczęśliwej singielki, dlaczego nie? Panowie spod znaku wodnika, wy tutaj możecie na przykład dzisiaj spotkać albo tęsknić, albo przypominać sobie waszą jakąś idealną, stałą partnerkę. No, cesarzowa to jest stała partnerka. Nie?
Czyli takie możecie tutaj mieć, takie jakieś, słuchajcie, ciągoty. Możecie myśleć o przyszłości też związanej z jakąś cesarzową, czyli będziecie chcieli na przykład zakładać rodzinę, powiększać rodzinę, to już, słuchajcie, karta powiększenia rodziny, więc tutaj są takie wodniki, które dowiedzą się o tym, albo po prostu w końcu to zaakceptują, albo poczują takie szczęście płynące z faktu na przykład posiadania i powiększania rodziny, albo posiadania i powiększania swojego stanu majątkowego. Cesarzowa nie lubi zmian, cesarzowa nie biega, a więc wy tutaj też dzisiaj będziecie takie bardzo stateczne. Stateczne. Wszystko takie będzie stateczne, takie wiecie, układne matrony. No dobrze, dla ryb, no wiadomo, paź kielichów, tak, no wiadomo, trygon wodny. Słuchajcie, dzisiaj trygon wodny, kartami wodnymi tutaj obstawiony, wiadomo. Moje drogie ryby, słuchajcie, powrót w myślach sentymentalny do jakiejś przeszłości, do jakichś małych inspiracji, do jakichś może młodzieńczych fascynacji. Są osoby, które tutaj będą bardzo intensywnie myślały na przykład o jakiejś całkiem niedawno poznanej osobie. Będziecie wracać tutaj myślami do tej osoby, fantazjować, marzyć. No i takie właśnie tutaj takie rozmyślenie, rozmydlenie i tak dalej, i tak dalej. Też troszeczkę mało konkretu tutaj przy rybach, tak samo mało konkretu jak i przy rakach na przykład dzisiaj. Mało konkretu, ale też są tutaj ryby, które posiadają potomstwo i będą się tutaj zajmować po prostu dziećmi. Jakieś, słuchajcie, małe, drobne przyjemności, będziecie szukać małych, drobnych przyjemności, na przykład w wykonywaniu jakiejś tam czynności w gospodarstwie domowym. Jakieś małe, drobne spotkania sympatyczne. No tutaj słuchajcie, myślenie i tęsknota też za czymś, co było jakieś nowe, jakieś młode w waszym życiu, jakąś świeżością właśnie za takimi rzeczami. Jeżeli chodzi o jakieś sprawy, słuchajcie, zawodowe czy inne rzeczy, możecie się tutaj czymś zainspirować, ale to są dopiero takie świeże inspiracje i tak naprawdę niewiele jeszcze macie wiedzy co do tematu, co do sprawy, ewentualnie co do osoby, którą całkiem niedawno żeście poznały, a na przykład do której tutaj myślami uciekacie. Co do tej osoby, którą na przykład tutaj niedawno żeście poznały, to macie mało wiedzy i to jest takie świeżutkie, bardzo przyjemne, fascynujące takie fluidki, tak? No, nic tu jakiegoś wielkiego, konkretnego i naprawdę niewiele jeszcze wiecie. No a dzisiaj też możecie się właśnie zajmować takimi dziedzinami, czy wracać myślami do takich dziedzin, w których żeście gdzieś tam kiedyś stawiały jakieś kroki i może żeście się wycofały, albo po prostu nowa inspiracja i zaczniecie stawiać nowe kroki w czymś nowym, ale naprawdę tutaj jeszcze niewiele macie doświadczenia w tym wszystkim, niewiele wiedzy. Dziękuję Wam bardzo serdecznie, moi drodzy. Zapraszam na kolejne czytania. Wszystkiego dobrego, udanego